Dobra, hejo, witajcie wszyscy. Eee, I co? Eee, miałam dużo zapytań odnośnie ogólnie poprzedniego filmiku, czyli tych ogólnie zawodów, które będziemy organizować. I główne pytania, które tam się pojawiały, to czy będzie trzeba mieć brązową odznakę, żeby się na nich pojawić, albo obojętnie co, ja jeszcze konno, czy tam coś. Ależ otóż nie. Mm, zawody będą towarzyskie. O kurczę, jaki wpadłam w dziurę. Zawody będą towarzyskie, także kto będzie chciał, będzie mógł w nie, wziąć w nich udział ze swoim koniem. Wiadomo, nie każdy ma parcie na, e, na odznaki i w ogóle. Mm, więc to bardziej dla takich osób właśnie, które, które chcą coś sobie się, że tak powiem, zabawić. Mm, no, y, kolejne pytanie. Kiedy dodamy post? Y, już niebawem dodamy post odnośnie zawodów, czyli tego całego cennika. Ogólnie zawody odbędą się trzeciego grudnia. Mm, Dyzio, kupę jesz, fuj. Ogólnie zawody odbędą się trzeciego grudnia i... Yy, i co? O, patrzcie, piękne dziewczynki. Wiewióra. O, swędził coś. Yy, no dobra, wiecie co, idę małą i idę. Yy. Odbędą się trzeciego grudnia i co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Tak, wstępnie na godzinę dziewiątą i tak, na początku będzie ogólnie teren, wyjazd w teren. Eee, takie na, na pół godzinki taki wyjazd w teren, tam nad jezioro, przy plaży, przy, przy, przy tym, przy, przy jeziorze i przyjazd tu i jakoś o dziesiątej myślimy od na rozpoczęcie zawodów całych i w ogóle jeszcze, e, dobra, idziemy tam, pokażę wam jeszcze innego coś. E, I jednak stwierdziliśmy, że jednak to będzie trochę inaczej wyglądać, bo e, ogólnie wstępnie to wiadomo jak to jest, jest duże zainteresowanie. Mm, jest duże zainteresowanie i stwierdziłam, że ten plac może być po prostu, e, może nie za, że za mały, no, no w sumie dziesięć przeszkód już mam takich wymyślonych, e, co ma być. Mm. I te zawody nie będą się odbywać na tym placu naszym do jazdy. Na naszym placu, e, chwila, samochód przyjedzie. Na naszym placu tutaj, o właśnie, tu będzie dom ludzie, że tak powiem. Tutaj będzie widownia, będzie można sobie popatrzeć. Mm. I co? I to całe główne zawody będą odbywać się, o, tam na tym dużym wybiegu. Tyle, że podzielimy jakoś chyba odtąd. Odtąd weźmiemy taśmę w dół. Mm. I dobra, ja tu zostawię małą, niech sobie śpi. Yy, bo tutaj są takie dziury.
O tak, i mniej więcej tu właśnie będzie bezpiecznie dla ludzi, że po prostu tutaj nie będą miały wstępu konie na ten teren i tu będzie więcej miejsca po prostu do patrzenia się, barierki, żeby można było się oprzeć. Jakoś, no nie, myślimy, że po prostu o, no tą, tą część tam z tyłu wziąć na ten, na po prostu na rozgrywanie tych zawodów. A ta część tutaj gdzieś jakoś właśnie odtąd w dół, ta część będzie na rozprężalnię. Rozprężalnię i jeszcze będzie możliwość wjechania sobie rozprężalnia, no po prostu czekanie na swoją kolej. Jeszcze będzie możliwość zejścia na dół, ale nie tutaj tą, tą, tym, gdzie konie schodzą, bo tu już jest trochę yy, za grząsko się zrobiło. Mm, nie wiadomo, jak to jeszcze w zimę będzie. Yy, I tam będzie yy, możliwość wejścia sobie na łąkę, a na łące jest dużo miejsca, także, także będzie dużo miejsca. A tutaj będą, będzie widownia. Nie wiem, czy uda nam się już skończyć do tego czasu stajnię, ale myślę, myślę, że, że tak. Mm, I co? E, dobra, chwila, idę, idę dalej. <laughs> No, ogólnie sobie poczytałam, jak tam były pytania na Instagramie. I tak, czy trzeba będzie jechać galopem na tych, tych? Otóż nie, nie będzie trzeba jechać galopem tego całego placu, bo wiadomo, no, każdy będzie mógł jechać jak chce. Ważne, żeby to było bezpiecznie i, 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 i tak to wygląda. Mm. Czy będzie film z całego wydarzenia? Yy, tak, będzie, będzie film, planujemy nagrywać film. Zobaczymy, ile nam się uda tego nagrać, ale wiadomo, najlepiej być osobiście, także zapraszamy każdego. I tak właśnie będzie ta konkurencja jedna tego toru przeszkód. Toru przeszkód. To będzie takiego właśnie jakby pony games, coś takiego, working, coś tam się to nazywa. Żeby to były po prostu bardziej takie zręcznościowe zadania. Na przykład właśnie slalom, mm, jakieś przejście przez mostek, coś w tym stylu, żeby zobaczyć też yy, odwagę u koni, o, że tak powiem. Ale no, najważniejsze, żeby była dobra zabawa. I ten sam tor, jak już konie przyjadą, będzie do przejechania na e, hobby horsach. Tak, well, tu łazi, bo dawałam im jeść i, i, i nie chciało jej się wracać. <clears throat> O, tu jadła kremona, to muel. Mm, kremona wyszła od razu do tego małego. <laughs> No i tak, i, yy, i co? I do tego będzie właśnie po tych zawodach yy, konnych będzie ten sam plac, myślimy, że ten sam, może trochę zmodyfikowany, do przejechania na hobby horsach. Yy, I trzecią konkurencją będzie dla najmłodszych, czyli właśnie na przykład dla takich e, uczestników, którzy po prostu nie jeżdżą konno, dla takich dzieci będzie opcja szukanego e, Szukanego Mikołaj, Mikołaja, że tak powiem. Szukanej czapki Mikołaja. Myślimy, żeby w lesie, w tym lesie naszym, bo na łąkach jako że łąki by były udostępnione dla, mm, dla koni, to właśnie zastanawiam się, czy łąka i las, ale dobra, nieważne. Będzie ukryty, będą ukryte trzy czapki Mikołaja i kto pierwszy znajdzie, to będzie pierwsze miejsce, drugie miejsce i trzecie miejsce. Już tam e, ogólnie e, załatwiam puchary. Flo właśnie zastanawiam się, czy zrobić własnoręcznie, czy kupić, ale to dobra, to jest do ogarnięcia. I e, też co do nagrody głównej, bo większość <laughs> osób jest zainteresowana nagrodami, co będzie. Zamówiłam już za pierwsze miejsce e, Hobby Horse'a, tego do kategorii Hobby Horse'ów. Takiego naprawdę świetnego Hobby Horse'a do wygrania, który, uwierzcie, ja się w ogóle na tym nie znam, ale mi się tak spodobał, że <laughs> właśnie mam go wziąć. Za drugie miejsce chyba też będzie Hobby Horse, a za trzecie nie wiemy, oczywiście, no nie, nie, nie wszystko raczej, ale uwierzcie, że nagrody będą wypasione. Ja naprawdę planuję to zrobić tak, tak mega top, wiecie, żeby było, żeby było fajnie, żeby wszyscy byli szczęśliwi. No i najważniejsze, żeby dla każdego uczestnika było flo, tyle że wiecie, ja bym musiała wiedzieć, ile mm, mam tych flo zrobić, żeby nikt nie był poszkodowany, nie było nikomu smutno, dlatego, dlatego wstępnie y, bym musiała po prostu wiedzieć, kto na pewno będzie na sto procent. Bym już robiła po prostu takie, oczywiście jak damy ten cały cennik i w ogóle, myślę, że jakoś w przeciągu dwóch dni damy ogłoszenie o tych zawodach. Mm. I, i co? No bo to już w sumie za miesiąc, także wiecie, to jest niby dużo czasu, ale to tak szybko leci, że, że o, moment się nie obejrzymy i ten. Mm. No i e, bym musiała wiedzieć, ile mniej więcej przygotować tego, bo wiecie, jak będzie sto osób, <laughs> dajmy na to, sto osób do flo, no to, to jest sto flo, a pokaże się, że dajmy na to, no kurczę, pięćdziesiąt albo dwieście, no to, to jest ogromna różnica. A jednak to te flo to nawet to nie są tanie rzeczy, także mm, że się tak zastanawiam właśnie. Na pewno będę robiła takie wstępne zapisy. I, i co? Tak to wygląda. Na, na, I co, co do pytania kolejnego. Yy, czy będzie można jechać na naszych koniach? Tak, nasze konie będą dostępne. W pierwszej kolejności yy, będą, yy, będą w pierwszej kolejności nasi jeźdźcy, że tak powiem. Yy, ci, co już byli i w ogóle będą mieli, yy, będą mieli pierwszeństwo do koni. Wiadomo, już konie znają i w ogóle, ale no, jeżeli ktoś będzie nowy i też będzie bardzo chciał wystartować, to, to czemu nie?
I tak myślimy sobie, że ile po cztery razy koń będzie mógł wystartować, cztery, pięć, to tam spokojnie, bo pewnie tor będzie miał, no nie, no nie wiadomo w sumie ile będziemy musieli to tak wstępnie ogarnąć, ale jeżeli ktoś będzie chciał przyjechać ze własnym koniem, no to już radzę ćwiczyć, bo chcemy też mieć, może folię mieć położoną na ziemi, żeby wiecie, to było po prostu zobaczyć nie, na ile konie są odczulone. Może będą jakieś przeszkódka, dwa do, do, do skoczenia, ale jakaś mała, to nie ma być nic wielkiego, to ma być na e, niskopodłogowych, <laughs> że tak powiem. I nasze klacze też oczywiście są źrebne, także chcieliśmy właśnie zorganizować zawody, które nasze klacze też by mogły, w których też by mogły wziąć udział, a w skokowych to tak wiadomo, nie bardzo. No, także co? Yy, wstępnie to już wszystko. Musimy tylko jeszcze, wiadomo, załatwić jedzenie i myślimy, żeby już po prostu, że i czy wstęp będzie płatny. Mm, I tak, dla uczestników, nieważne jakiej konkurencji, dla konkurencji po prostu toru przeszkód, czy hobby horse'ów, czy tego nawet szukanej czapki Mikołaja w lesie, to raczej będzie to płatne, ponieważ po prostu byśmy chcieli, żeby już w tym właśnie było po prostu flo dla każdego. Mm. No i wiadomo, no, chcę zrobić naprawdę fajne nagrody i yy, żeby może było też w cenie jedzenie. Mm. No i myślałam sobie też w ogóle, że <laughs> nawet jak ktoś by przyjechał, że miło by było, jakby nawet ktoś upiekł ciasto czy coś, żeby było, wiecie, tak, tak klimatycznie. To chodzi najważniejsze o dobrą zabawę, to ma być, to ma być super, to nie ma być jakieś, wiecie, prestiżowe zawody, fufu dla brązowych, srebrnych odznak, to ma być po prostu fajnie. Fajnie, mamy się spotkać wtedy i obowiązkiem y, w ogóle uczestnictwa w tych y, zawodach będzie jakiś, żeby ktoś miał jakiś akcent stroju świątecznego, że na przykład może być to nawet tylko czapka Mikołaja, ale wiadomo, im więcej, tym fajniej. Liczą się oczywiście kreatywność, ale, ale no, najważniejsze chociaż, chociaż ta czapka, żeby była. Żeby wiecie, żeby to było fajnie. No, a dla, ogólnie dla gości to wstęp wolny, śmiało będzie można, kto chce, to może przyjechać. Im nas będzie więcej, tym będzie fajniej. Mm. No, także kto już wie, że na sto procent będzie, chociażby jako nawet gość, to możecie pisać śmiało, bo my ogólnie byśmy musieli ogarnąć parking, bo tak się zastanawialiśmy, że tutaj okej, przyczepy mogą wjechać, tylko czy to starczy dla ludzi, także wiadomo, to też będzie grudzień, także to nie będzie jakoś, jakoś pewnie gorąco, jak na przykład w ogóle teraz tak, taka fajna pogoda, ale mam nadzieję, że chociaż jakoś będzie. Jeżeli wypali, to no to nawet może uda się na wiosnę takie coś zorganizować. Gdzie już ten, chociaż no nie wiadomo, no zobaczymy jak to będzie. Na pewno teraz mamy takie parcie na to, <laughs> chcemy się tak, wiecie, zebrać, spotkać i w ogóle.
I tam było też, czy jest będzie możliwość zrobienia zdjęcia, yy, pytanie, także tak, będzie można śmiało. Yy, no, ja tutaj też, moi rodzice przyjeżdżają, więc jakby co, mm, niańkę będę miała, <laughs> więc będzie, będzie trochę więcej czasu dla was, <clears throat> żebym mogła poświęcić. No, mm, i co? Chwila, zobaczę, czy jeszcze jakieś pytania i zaraz dogram drugą część. W sensie drugą, przynajmniej trzecią. <laughs> Było pytanie też, czy ktoś by mógł przyjechać z własnym stoiskiem, sprzedawać rzeczy. Myślę, że to jest kwestia dogadania się. Nie wiem, bym musiała popytać też Łukasza, ale no... No nie wiem, no, no jeżeli ktoś, ktoś by ten, no to naj, po prostu najlepiej się skontaktować z nami i wtedy, wtedy byśmy to mm, ustalili dokładnie. Dobra, kolejne pytanie, czy jest możliwy nocleg? Otóż tutaj e, w naszej, że tak powiem, wiosce jest tutaj, e, tam e, w sumie często e, załatwiamy, także jeżeli ktoś by jest z daleka i by chciał, mm, chciał po prostu przenocować, no to my akurat nie udostępniamy pokoi, bo <laughs> jeszcze nie mamy, ale tutaj jest możliwość, także wystarczy do nas zadzwonić i poprosić o numer, to, to damy kontakt do, do tam pana, który, który te noclegi tam, który udostępnia pokoje pod wynajem, także, także tak to wygląda. Mm. Kurczę, było jeszcze jakieś pytanie, ale zapomniałam. To chwilkę, zobaczę. Dobra, był pytanie, było pytanie też o adres. O, otóż adres stajni najlepiej sobie wpiszecie w Google Mapy. Tak, Stadnina Koni R B, Ranczo Bluunif. To jest adres skrzynka czterdzieści sześć dokładnie. Skrzynka czterdzieści sześć. Nie wiem, tam może jest inaczej trochę zaznaczone na Google Mapach, bo Google Mapy trochę są takie, takie wsiubziu i tam trochę zmieniają czasami. E, ale, ale no, e, taki jest adres. E, I jeszcze, kurczaki, było pytanie jedno. Ale znowu chwila. O, i też myśleliśmy, że jeżeli ktoś nie ma na przykład hobby horse'a, będzie chciał wziąć udział w tych zawodach, to postaram się ogarnąć, żebyśmy mieli hobby horse'a i będzie do wypożyczenia po prostu hobby horse na ten przejazd. Także, także jakby ktoś nie będzie miał, to śmiało będzie i tak mógł wystartować. Myślę, że to no, jakąś tam, wiadomo, kwotę wypożyczenia zrobimy, ale to, to nie będzie jakoś takie, wiecie, no. I pytanie kolejne, Dyzio, Dyzio, jakie było kolejne pytanie? Ja to jestem. A, i było też e, odnośnie mm, Źrebaków, młodych koni. Czy będzie można przyjechać, ogólnie wystartować z młodym koniem? Otóż stwierdziliśmy, bo tam były też pytania. Stwierdziliśmy, że lepiej nie, po prostu dla bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa tylko w siodle. No, może jakiś tam kiedyś zrobimy coś takiego, że będzie można z młodym koniem wystartować, ale póki co to będą tylko z siodłem, bo jako że będzie dużo dzieci, wiadomo, to my nie wiem, jak kogo koń się zachowuje, na trzy źrebaki są grzeczne, ale nie wszystkie takie są, także, także to niestety odpada. <clears throat> No. Dobra, chwilka. No, nie wiem, czy mówiłam, ale było też pytanie, czy będzie można wystartować na kucyku. Otóż tak, nieważny tam jest rozmiar konia, mogą być kucyki, duże konie, także bez problemu. No i co, teraz po prostu, no wydaje mi się, że takie główne pytania, które powiedziałam, to, to chyba wszystkie. W sensie, które były zadane takie, bo dużo się powtarzało, wiadomo, najwięcej pytań było o cennik, ale właśnie o to mi chodzi, że byście oczekiwali, na Instagramie będzie post. Tutaj raczej też dodam coś takiego, ale głównie to na Instagramie będzie, będzie post, link do mojego Instagrama będzie pod filmem w opisie, nie tutaj żadny na okienku, bo nie umiem tego robić. <laughs> Ale, <laughs> no dobra, nie śmiejcie się, ale, ale ja to tylko, wiecie, składam to i, i tyle. Bez żadnych cięć i w ogóle, bo ja tego nie ogarniam, byle wstawiam i tyle. No także będzie w opisie link do Instagrama i tam będzie post właśnie odnośnie tego, będzie po prostu no rozpiska wszystkiego, więc, więc po prostu czekajcie na to. Myślę, że w ciągu dwóch dni się ogarniemy, właśnie wszystko dopinamy. Musimy tam jeszcze podzwonić po kilku osobach, bo jak wiecie, żeby takie zawody zorganizować, to nie jest tylko, że ja i Łukasz to zrobimy, to no, potrzebne jest więcej osób, naprawdę więcej osób, że chociażby tu sędzia, tu, tu ktoś, tu ten, tu do pilnowania tego, tu do dzieciaków, wiecie. Tego jest naprawdę dużo, więc y, mamy teraz miesiąc na ogarnięcie się, a wy możecie już wstępnie po prostu pisać w komentarzach, no kto, kto chociaż przyjedzie, chociażby jako widz i, i tyle. No. No dobra, to co? To myślę, że na tyle. Jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, no to śmiało zapraszam, ale wiem, że po prostu dużo osób nie ma Instagrama, nie oglądało mojego story z tymi naklejkami, więc odpowiadam tutaj. I co? No to chyba na tyle. Jak macie jakieś pytania, to po prostu piszcie śmiało i... I co? Do zobaczonka. Papatki.